Zapraszamy, zapraszamy i zaraz do Was wracamy.
Out of the ruins, out from the wreckage. Can't make the same mistake this time. We are the children, last generation. We are the ones they left behind. And I wonder when we are ever gonna change. Living under the fear till nothing else remains. We don't need another hero.
Blondas Brothers zaprasza na film.
Zapraszamy na film pod tytułem Turniej bokserski Zakonu Nieśmiertelnych. Zasady turnieju są proste. Wchodzisz na ring bez zbroi, posiadając kastety i odpowiedni bulit, który znajduje się na naszym forum.
Pierwszą profesją wojownika, a na drugiej profesji nie może być zabójca.
Walkę zorganizował Don Hanzo i Maros Wielki. Tu widzimy, Maros jest w zbroi czarnej, pobiegł nam otworzyć bramę. Po lewej mojej jest Karku. Chwilę to potrwa, więc zaraz przytniemy film i pokażemy wam dalej.
Jesteśmy na ringu, jest już nasz przeciwnik, Maros Wielki na posterunku będzie sędziował. Zawodnicy ustawiają się na pozycjach i na sygnał sędziego zaczynają walkę.
Gdy ktoś opuści ring, zostaje wykluczony z zawodów.
Oczywiście tutaj Szymon pokusił się o żart, powoduje po prostu przegraną pojedynku. Gramy 3 rundy, wygranie 2 rund powoduje zwycięstwo w zawodach. Nagrodą jest 15 ekto za pierwsze miejsce, 10 ekto za drugie, 5 ekto za trzecie i nagrody upominkowe dla wszystkich uczestników.
Jak widzimy, Karku dużo pakował, bo z łatwością wyeliminował pierwszego zawodnika. Brawa, brawa dla niego.
Tylko muszę jeszcze wpisać tą komendę, a mam z tym lekkie problemy. Dobra, brawo, brawo, brawo i przechodzimy do następnego pojedynku.
Wróciliśmy do siedziby gildii, aby ponownie wyruszyć na zawody.
Kolejną zawodniczką jest Keishi.
Zaraz nam się pokaże. O.
Zapomnieliśmy powiedzieć, że Karku bił się z bokserem, a teraz Keishi walczy z tajemniczym przybyszem z Nightfalla o niku Gerard Smok.
Geralt, widzę, ma problemy z opanowaniem kastetów. Albo inne problemy techniczne. W każdym bądź razie dostaje niezłe baty. Keishi niczym Nikita albo Ninja zwycięża ten pojedynek, dostając się tym samym do finału.
To zaledwie ułamek z całego turnieju i z tego, co się wydarzyło, z tych zabaw, tej zabawy, z tego eventu. Resztę możecie zobaczyć w innych filmikach z serii Nieśmiertelni, The Immortal Guild. Teraz Keishi zmierzy się z Karku. Ten pojedynek wyłoni zwycięzcę naszego turnieju.
Jeśli chcecie się tak bawić razem z nami, napiszcie do naszego lidera gildii Dona Hanzo albo oficerów Polona, Sunsworda, Ksagi, X albo Karku i jeszcze jest Geralt Smok. Jak widzicie, z początku walka wydaje się być wyrównana.
Obaj finaliści zadają perfekcyjne ciosy. Widać, że są doskonale przygotowani. Keishi zdobywa chwilową przewagę. Karku zwiera szyki i zaczyna zadawać coraz boleśniejsze uderzenia. I przynosi to skutek. Keishi zaczyna zbierać potężne cięgi i już jest na wyczerpaniu, choć wydawało się, że ma szansę wygrać. And the winner is Karku! Zawody dobiegły końca, ale kibice chyba nie są zadowoleni z sędziostwa Marosa Wielkiego. Zdaje się, że jest to jeden z zawodników, Gerard Smok, który zajmuje chyba trzecie miejsce. No cóż, pomóżmy opanować tę sytuację.
Zdaje się, że nie idzie nam zbyt dobrze, więc powinniśmy się wycofać do siedziby gildii.
Przepraszamy za ten niemiły incydent.
I oto jesteśmy przy podium. Na pierwszym miejscu Karku, cieszy się bardzo. Po lewej stronie jest Kashi i po prawej niezrównoważony Geralt Smok. I to by było na tyle.
Prezentacja zwycięzców będzie odbywać się jeszcze przez chwilę.
Więc żegnajcie,
Bywajcie
cieszcie się życiem
i oglądajcie.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia
Na kanale BlondasxD.
XD.
Tak właśnie.
Czekamy na Was w najlepszej gildii Zakon Nieśmiertelnych. Oglądaliśmy ten film przy muzyce Tiny Turner We Don't Need Another Hero.